Cześć, jestem Bartix z kanału Strefa Strachu Bartixa. Dzisiaj opowiem wam o tym, czym jest JAMSTER. Bez przedłużania, zaczynamy. JAMSTER, czy też Jamba, to firma, która zajmowała się sprzedawaniem dzwonków na telefony w latach dwutysięcznych. Reklamowali się oni krótkimi piosenkami z jakąś postacią. Na ekranie widzieliśmy numer i aby uzyskać aktualnie lecącą piosenkę na dzwonek, musieliśmy pod niego wysłać wiadomość. Tak między innymi popularny stał się Crazy Frog. Większość ludzi myślało, że gdy raz zapłacą za dzwonek, będą go mieli na stałe. Jednak nie do końca tak było. Opłata była pobierana co miesiąc. Tak narodziła się największa kontrowersja Jamstera. Anulowanie subskrypcji było możliwe, jednak niewiele osób wiedziało, jak to zrobić, ponieważ było to napisane bardzo drobnym drukiem. Wystarczyło wysłać S M S do Jamby o treści stop. Podobno niektórzy, kiedy to zrobili, dalej musieli płacić, jednak co do tego nie mam pewności. Dzięki ludziom nie wiedzącym, jak zakończyć wpłaty, zarobili ponad czterdzieści tysięcy dolarów. Było to powodem zatrzymania emisji Jamstera w telewizji w dwa tysiące piętnastym roku. Zamknięto również ich stronę internetową, z której również można było kupować dzwonki czy tapety. Mieli też kanały na YouTube, które mimo tego, że są martwe, nadal są dostępne. Poświęciłem im osobny film, więc odsyłam zaciekawionych. Co ciekawe, JAMSTER nadawał też w Polsce. Oto fragment reklamy.
Najśmieszniejsze dzwonki Jamby. Ściągnij sobie najlepsze z nich i baw się z nami. Wyślij na numer siedem dziewięć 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 siedem S M S a o treści Fix czternaście, a otrzymasz
Szefie, weźmiesz mnie teraz?
Fix trzynaście.
Majster! Telefon!
Wpisz Fix dwanaście, a poleci do ciebie. A może Fix jedenaście?
Hej, stary!
Lub Fix dziesięć.
Ding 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 dum dum bum ba dum bam bum ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
Pamiętaj, S M S na siedem dziewięć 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 siedem.
Jeśli ktoś z Was chciałby obejrzeć więcej polskich reklam Jamby, odsyłam Was na kanał JAMSTER Jamba Archive. Link w przypiętym komentarzu. Tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, istnieje również zaginiona gra Jamby. Nosi ona tytuł Jamba All Stars, tak jak jeden kanał. Istnieje z niej kilka screenów, oto przykłady. Była to prosta platformówka zawierająca elementy muzyczne. Miała zostać wydana na PlayStation dwa. Została anulowana poprzez wyżej wspomniane kontrowersje z dzwonkami. To właściwie wszystko w temacie Jamstera. Dajcie znać, jaki chcecie kolejny odcinek. Ja się z wami żegnam, cześć.